No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Aiona. E, I standardowo zaczynamy od czego? Od zapytań o przyjaźń. Akceptuj. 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 I akceptuj. Lista przyjaciół jest Aelitom. Mhm. Hello. To jedyna osoba, która o tej godzinie i akurat w tym momencie gra. Mm. Wow.
Stać!
Stać.
Jak ci się udało tutaj wejść?
Normalnie.
Spokojnie, schowaj miecze. Zawsze tak witasz Dave'a?
O, wybacz. Wybacz.
<laughs> Nasi strażnicy często działają pochopnie. Munin uprzedził mnie, że przyjdziesz. Witaj w Pandemonium.
No witaj. Siema, yo. Ciekawe, czy coś mi odpisał, bo tutaj jest straszne. Siema, szepcze. E, zapraszamy do drużyny? Zaproś do grupy. Jej, zaprosiłem do grupy. E, a li, li, e, zaraz, bo to się tutaj ustanie, to nie tutaj. Zaraz, czekajcie, to się... Gdzieś to, to się tu robiło. Grupa, jak się napisze, to do grupy. E, tak. Hm. Widzicie? Uczę się. Ceremonia. Spotkaj się z Balderem i weź udział w ceremonii. Gdzie jest Balder? E, I żeby... Dobra, tutaj. Dobra. A gdzie, a gdzie, a, a, a gdzie, gdzie ja jestem? A, tu jestem. E, we wszystkim. Dobra, to tutaj mam iść. Okidoki. Okidoki. Już mam te skrzydełka, tylko jeszcze nie, nie zawsze umiem z nich korzystać, mimo że... O, dobra, no widzicie, teraz się wysunęły. No bo ponoć mam drugi raz w powietrzu nacisnąć, ale to nie zawsze działa. Dobra, lecimy swoje. No turn up down, no postcode envy. Przepraszam, ale mi się wkręciła dzisiaj ta piosenka. Gdzie on jest? No i że jak ja mam tam niby? To, to jest u góry, na dole? Gdzie to jest? No tutaj nie mogę wyskoczyć. Jak ja mam tam wejść? Nie wiem.
Nie wiem. Aha, tędy mam chyba jakieś wejście do, do budynków. Hmm. No chyba nie. Szczerze powiedziawszy, to mam e, lekkie, e, lekkie wątpliwości. Coś mało was gra na tym serwerze. Ja wiem, że powinienem był założyć postać na innym serwerze i tak dalej, i tak dalej. No ale jest jak jest na tą chwilę. I, i, i już założyłem tutaj i nie ma co narzekać. I kto ma ze mną ochotę pograć, to niech sobie założy nową postać. E, mm, kogo, czego szukam? Mm, e, link do gry zresztą macie w opisie, ale to już wiecie. E, czego ja szukam? Ja szukam e, Baldera. A gdzie on, ten mój ko koleżka jest? Gdzie on, gdzie on, no, a tutaj jest, dobra. Ciekawe, czy on mnie prowadzi do tego Baldera, czy nie. Ale kolego, zaczekaj, ja nie jestem taki kozak w tę grę jak ty. Ale tak przypuszczałem, że tam trzeba zejść na dół, skoro już tutaj... Mhm. Skoro nic innego się nie, nie wymyśliło, to... Chyba tędy. Zaczynam ogarniać powoli latanie na tych, tych skrzydełkach. Sie! Brrr. Krew za krew. Jakiś kolejny film. A, teraz chyba będę do, dokonywał tej przedziału tam, znaczy...
Zaczekaj, czy to ktoś nowy? Teraz pozwala się już awansować bandytom Ulgorna.
No, każdy fajtłapa z mieczem chce zostać Dave'a. To jakiś żart. Dawni bandyci jako Dave'a.
Udowodnij nam swoją boskość. W imieniu Asfela uznaję cię za Dave'a. Od tej chwili, Dave'a, powierzona ci zostaje obrona Asmodei oraz zapewnienie zwycięstwa.
Spanio. Whatever, dude. No to dobra, no krew za krew. Spotkaj się z Tia... Tia Lifi i przyjmij prezent. Gdzie jest Tia? A, tu jest Tia Lifi. Okej.
Towarzyszy ci silna moc Dave'a.
Ojejny, patrz na to, sztylet. Okej.
Rozkaz generała brygady. Yy, twierdzam, spotkaj się z generałem brygady, tylko wiecie co, bo ja tutaj chyba muszę sobie najpierw zajrzeć, tak? I se... Uuu, nice. Eee, se, se, b, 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 b. Teraz który mam gorszy? Ten dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć, a ten dwadzieścia dwadzieścia cztery, ale punkty życia mi dodaje. Mimo wszystko, o ten czterdzieści jeden czterdzieści jeden, dobra, wezmę tak. A ten tutaj, o, pa. To chyba muszę ściągnąć. Założyć jeszcze raz. No i kolega wyszedł z gry, no a nikogo innego nie ma, także... I mówić wam, że tu gram i, i potem o, po prostu nie grasz z nami w nic, tylko w, tylko w Minecrafta, zagraj z nami w jakieś inne gry. No. Jakby nie chcecie ze mną grać. E, dobra, czyli tak. J. Zaznaczamy. Bo ja już mam poziom dziesiąty, oczywiście, że mam lokacja. E, jasne. Gdzie to jest lokacja tego? Spotkaj się z generałem brygady Su. Nauczono się umiejętności. O matko jedyna! Ile tego tu jest? Toż to przecież jest nie do ogarnięcia. Boski cios. Atak z biegu. Konsekwentny cios. Boski cios. Co, no będziemy kombinować, no. Tylko że ja jeszcze nie wiem, gdzie to mam, tu to mam teraz zrobić. Słuchajcie, no mam... Twierdza Altgard. Spotkaj się z generałem brygady. Gdzie jest ta twierdza Altgard? Czy ona gdzieś tutaj jest? Mhm. Bo nie do końca chyba rozumiem to zadanie, szczerze powiedziawszy. Yy, ale już jestem, dobra. Yy, twierdza Altgar. Yy, szukaj. Twierdza Altgar. Twierdza Altgar. Yy, gdzie jest? O, hmm. No to, no to, no polsko envy. Yy, yy, pewnie. Ja tu się uczę latania na skrzydełkach. Patrzcie, o. Hmm. Sie. Latam.
Tylko że ja nie bardzo jeszcze tutaj ogarnę. E, dobra. E... Oj, kogoś tu mam lać, czy jak? E, gdzie ja mam teraz iść? Gdzie jest ta twierdza? Gdzie jest ta twierdza? Gdzie ona jest? Gdzie, gdzie jest? Gdzie jest? O, to nie to, tak? E... No bo dla mnie to jest jakieś... Twierdza. Ja wiem. Ja jestem lamą. A gdzie ty jesteś, kolego? A, tutaj. Dobra, idę za tobą. Idę, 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 idę. No idę, idę. A, z tobą mam, z tym, z tym mam pogadać, dobra.
Dzień dobry.
Okej. Porozmawiaj z Silke.
Uważaj na siebie.
Gdzie jest Silke? No dobra, zaraz znajdziemy i Silke. Chyba trochę szybciej biegasz ode mnie, wiesz? Pod górę się nie da. Pod górę się nie da. No czemu teraz już nie mogę latać dalej? A tak fajnie było. No idę, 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 idę. Bo ja nie wiem, co to za, za dźwięki. Ja jeszcze tego nie rozpoznaję wszystkiego i tak. A tu ładnie. Plac Pandemonium, główny serwer. Ty, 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 ty. O, fajnie, pianino. Czekajcie. Je! Dobra, już, już idę. Bo pograłbym wam, ale, ale widzę, że się, że się, że się nie da. Coś pisze, będzie pisał coś. Chyba że stracił internet znowu. Co też jest możliwe. Nie, jednak nie stracił internetu. Co to za dźwięki te? Trzyng, trzyng. Czy to jest Silke? Hmm. Znalazłem. <laughs> Zupełnie bez pomocy, sam. <laughs> <coughs> Ale głupoty gadam, nie? Ale jak to o szesnastej? Seria o szesnastej jest po... dla mnie. Hmm? Ja już to mówiłem wielokrotnie. Seria o szesnastej to jest luźna seryjka dla mnie, taka, którą ja sobie gram w co chcę, co sobie chcę i na co mam ochotę i bez żadnej spiny i w ogóle jak mi się nie będzie chciało, to sobie nic nie nagram o szesnastej.
O, jak się miewasz?
Zresztą w opisie kanału jest y, napisane y, codziennie filmy o czternastej.
Na razie.
Mhm. A nie o czternastej, szesnastej, dziewiętnastej.
Serdecznie witam.
Kup jajo Miola.
Bywaj.
Filonia.
Serdecznie witam.
Porozmawiaj z Erdilem.
Bywaj.
A gdzie jest Erdil? A tu jest Erdil.
Serdecznie witam.
Mhm, spróbuję. <coughs> Okej. I teraz z kim mam porozmawiać? Chyba tak już dostałem. Nie można używać tego przedmiotu. Jajo różowego ribita. E, możesz wykluć jajo opiekuna Mioli. E, hodowca Mioli. E, dobra.
Serdecznie witam.
Wypuść Miola. Mhm. Chyba nie tak.
Serdecznie witam.
Adoptuj Miola. Nazwa Wariwek. Y. Y, niebieski szal. Niech będzie, tylko koloru to chyba nie mogę zmienić, nie? Tak, wariwka mam. Jej. Hie! Mam wariwka. I tutaj emotki. Dobra, pięknie. Mamy wariwka. No i wariwek będzie za nami chodził. Różowy, taki fajny. E, ja bym wolał osiołka, co prawda tego tam, co, co, co tam był, ale, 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 ale ten też jest wspaniały. E, kolejna sprawa to muszę zrobić tego questa. Twierdza Algard. Gdzież to? No specjalnie tak napisałem, żeby była jasność, nie? Zaraz, żeby nie było, po prostu kretynie nie umiesz pisać. Do teleportera trzeba iść. A, no dobra. No to dygamy do teleportera. Leteporter? Mhm. I co? I ja mam... No przecież... Mhm. No fajnie, że masz monta, ale ja go nie mam, no. No i co? No wystawił mnie. Do wiatru. A ja nawet nie wiem, gdzie on jest. A, to chyba on. Na mapie, o tutaj, o, o tak, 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 tak.
Ileż mam znajomych? Pokaż przyjaciół offline. Hmm, sporo, tylko szkoda, że nikt nie gra. O, i będę mógł sobie znowu zlecieć ze schodów. A tu jest teleporter, dobra. A propos Wariwka, to właśnie Wariwek zaczął szczekać. Hie. No tak, to już ta godzina, że ma prawo zacząć szczekać. I lecimy, i lecimy, i lecimy, i lecimy. No cicho i pieseczku, proszę ja ciebie, no nie bądź taka świnia i, i nie szczekaj tak, proszę. Statua teleportacji, dobra, e, no co za głąb. Gdzie mam, dobra, e, wiecie co, w zasadzie to ja nie wiem, gdzie mam iść. Nie, to szalony. I, I co dalej? A nie, bo on tam dalej poszedł. A, bo tu jest teleporter, dobra, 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 bo on poszedł tutaj, czy to ja już nie wiem, gdzie mam iść, szczerze powiedziawszy.
Dlaczego przychodzisz tak późno?
Teleporter Doman, teleportowanie. O, dobra, jest. Prosimy Morchenium, Borsele, Bendam, Altgard i e... Altgard. Gdzieś tu był przed chwilą, Altgard. Altgard, jest! Mogę się teleportować do Altgard.
Zawsze możesz mnie odwiedzić.
Okej. Dobra, słuchajcie, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Teleportowaliśmy się do Altgardu i zaraz będziemy szli do tej twierdzy. I to jest kolejne nasze zadanie. A na tą chwilę dziękuję serdecznie wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.